Drodzy rolnicy, jako że na polach jest błoto, nie da się wyjechać z nawozem, protestujecie od czasu do czasu, raz, dwa razy w tygodniu, więc macie trochę więcej czasu na przeczytanie naszej gazety. Zapraszam Was do lektury najnowszego, ósmego numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym piszemy między innymi o tym, że na Waszych protestach pojawiają się dziwni uczestnicy, którym wcale nie chodzi o Wasze postulaty. Kiedy wreszcie na rynek mleka powróci dobra koniunktura? Dlaczego program Energia dla wsi jest lepszy od inwestycji w O Z E i poprawy efektywności? Że rolnik mimo choroby może nie otrzymać zasiłku chorobowego. Mamy też dla Was dodatek Mazowieckiej Izby Rolniczej. Piszemy również o tym, jak na Mazurach w gospodarstwie Tokarewiczów, dostawców do Mlekowity, sprawdza się biostymulacja zbóż. Oraz o gospodarstwie, w którym pasza do krów trafia taśmociągami, nie paszowozem. Jak Michał Ulanowski oszczędza czas i paszę, produkując cztery tysiące tuczników rocznie. Gdzie piaszczysta gleba staje się mlekiem? Znajdziecie odpowiedź na to pytanie w tygodniku. I w jaki sposób Martyna i Michał Bednarczykowie, dostawcy do Mlekowity, chcą zwiększyć produkcję mleka do trzystu tysięcy litrów rocznie. I na koniec, gdzie owce chodzą po winnicy, a lamy na spacer. Mamy też dla Was konkurs, w którym możecie wygrać folię do sianokiszonki, sznurek i siatkę o wartości dwudziestu tysięcy złotych. Zapraszamy Was również na forum Mleko i przypominamy o rejestracji na Europejskie Forum Rolnicze w Jasionce pod Rzeszowem. Jeżeli ktoś z Was nie ma tygodnika Poradnika Rolniczego, wystarczy kliknąć na link poniżej, wypełnić formularz i natychmiast prześlemy bezpłatny egzemplarz.